Czy to jest iluzja, czy jednak coś jest między Wami, dobrze? Użyjemy sobie tarot snów i macie cztery opcje. Możecie sobie wybrać pod każdy kamyczek inną osobę lub tylko jedno w ogóle i sobie pomyślcie, który kamień z Wami rezonuje, może według koloru, może jak zamkniecie oczy, któryś Was specjalnie przyciągnie, albo podobne ma oczy ta osoba, no z różowymi to będzie problem pewnie. O, tutaj jest niebieski, zielony, brązowy i różowy. No chyba, że takie wiecie, po kieliszku, no nie wiem, jak Wy tam sobie uważacie. Ja potasuję karty i zaczniemy oczywiście od niebieskiego kamyczka. Poproszę teraz tarot, żeby nam pozwolił ujrzeć odpowiedź w tych kartach do naszego pytania, czy to jest iluzja, czy jednak między Wami coś jest. Czy to jest iluzja? Czy to dzieje się tylko u Was w głowie, czy naprawdę między Wami coś się rozgrywa? Czy to jest coś między Wami, czy to jest tylko iluzja? Ok, mamy trzy karty, kochani, tak jak prosiłam. O, widzę, że tutaj to dzieje się, kochani, dzieje się i strasznie dużo <laughs> tragedii, kochani, tragedii dużo. Żartuję z tą tragedią. Karta wieży, karta, ja kładę do Was, żebyście widzieli skarby, wiecie? Dziesiątka mieczy i karta rycerza mieczy. No powiem, że tu na pewno nie jest iluzja, tu się dzieje coś ostrego. Tutaj karta diabła, to bym powiedziała, że tak siebie się trzymacie kurczowo w jakiś sposób. Może się uzależniliście od siebie, Matko Święta. Wiecie co? Tak naprawdę się dzieje. Tutaj, jeżeli Wy się kłócicie z tą osobą, zmieniacie dla siebie w jakiś sposób życie, cokolwiek się dzieje, to absolutnie to nie jest iluzja. Tu widzę pioruny, zobaczcie, grzmoty, dziesiątka mieczy, ból, tu się dzieje. Jeżeli mężczyzna w jakiś sposób, czy ty jesteś mężczyzna, czy mężczyzna w twoim kierunku mówi jakieś słowa ostre, cokolwiek, to też nie jest żadna iluzja. To naprawdę nie masz przysłuchów, bo tutaj dzieje się dużo. Jaka historia najbardziej bym tutaj poczuła przy tym? Czekajcie, kochani, taką najbardziej, tą pierwszą, która najbardziej do nas przemówi. Karta wieży, może między wami się kruszy ten mur, tak? Kruszy się mur, ponieważ ta chemia w tle jest bardzo silna. To też nie jest iluzja, że jeżeli jest jakaś chemia, jakieś uzależnienie od siebie i po prostu się bardzo trzymacie siebie. Mogłoby być tak, że mogłybyście w tym momencie wyjść, pójść z kimś innym, pójść gdzie indziej, ale wy się po prostu tego trzymacie, tej osoby. Nie wiem, w jaki sposób was od siebie uzależniła. Tutaj karta wieży, może pomalutku dla niektórych ten mur się kruszyć teraz, bo tutaj wygląda, że już gorzej nie będzie. <laughs> Tak jak jesteście, kochani, to gorzej już nie będzie. Dziesiątka mieczy, to już doznaliście najgorszego bólu, jaki jest. I teraz mężczyzna może coś zadziałać. Tu już tutaj by trzeba by było dobrać indywidualnie do każdego. Tutaj od mężczyzny bardzo wiele zależy. Ten mężczyzna jest dość tak nastawiony do tego bojowo i powiem, w jakim on jest wieku. On tutaj między 35 a 45 rokiem życia ten mężczyzna jest.
I kochani, dość taki ponętny, młody, inteligentny. I tutaj, co prawda jest ból teraz, ale tu już teraz będzie teraz lepiej, tak kochani? Już gorzej nie będzie. To znaczy, jeżeli ta wieża, to wszystko upadnie, te niedomówienia, te kłótnie przejdą, lub w końcu porozmawiacie szczerze, bo mężczyzna jest gotowy, no to teraz będzie już świeże, tak? Wieża upadnie, będzie grunt, trawka wyrośnie i będziecie mogli zrobić sobie piknik. Co prawda bez budynku, tak? Ale już przynajmniej miło będzie. Tuż fajnie, że nie będzie gorzej, kochani. Obojętnie jak tu będzie, czy tu na przykład mężczyzna jednak się nie dogada z 10% kobietami i się nie dogada i się rozejdzie między wami, to też jest faktyczne, bynajmniej tu nie ma, wiecie co, takiego czegoś jak stagnacja, jak nuda, jak obojętność, tego tu nie ma. To nie jest iluzja. Tu się dzieje dużo. I to w zależności, czy ta osoba jest w związku, a tu jest chemia, ona rozwala związek dla was, czy cokolwiek naprawdę się dzieje. To nie jest w waszej głowie. Tu dzieje się naprawdę. Tu jest dużo chemii, czuję, dużo bólu, bo nie możecie w jakiś sposób być razem. Albo przez odmienne charaktery, przez konflikt charakterów, albo przez to, że właśnie z jakichś powodów, kilometrów nie możecie być razem, czy jesteście w związkach małżeńskich. Bynajmniej nie możecie być razem z jakiegoś powodu, albo z powodu tego, że macie okropne <laughs> charaktery, żartuję, po prostu takie dość bojowe, walczycie z sobą, tak? Z jakiegoś powodu nie możecie i to nie jest iluzja. Jeżeli to runie wszystko, to tu będzie po prostu coś fajnego. Zieleń, nadzieja, tak? Kochani, tu nie jest iluzja, to jest naprawdę, dzieje się między wami dość ostro, bym powiedziała, naprawdę ostro. I wiecie co najlepsze dla was powinno was ucieszyć, że gorzej nie będzie niż jest dzisiaj. Uwierzcie mi. I zobaczycie, że tak będzie. Już gorzej, to już karta jest tak, że dzisiaj ten dzień to już chyba przeszło wszystko i wszystkich. Teraz będzie tylko lepiej. To nie iluzja, tutaj to nie iluzja. Dzieje się, oj się dzieje. Dobra, niebieski zabierzemy. Teraz weźmiemy sobie różowy kamyczek. Zobaczmy, co tutaj do różowego nam karty pokażą. Kochani, teraz przypomniałam sobie, bo ja potem zapomnę. Pamiętajcie, że w tamtym filmiku rano mówiłam, że dzisiaj jest live, to żeście pamiętali, żeby przyjść na live'a do Eli. <laughs> Do Eli. No dobra, kochani, różowy kamyczek. Czy to jest iluzja, czy jednak coś między wami jest naprawdę? Cokolwiek. Czy to złość, czy to chemia, czy to miłość, cokolwiek. Zobaczymy, co tu jest. Co karty pokażą. Bo bym chciała, żeby zarezonowało z jak największą liczbą osób. Czy to jest iluzja, czy między wami naprawdę coś się dzieje. Widzieliście, że tam była wieża, a tu jest śmierć? Niezłe karty, co? Jakby naprawdę coś się dzieje. To już nie jest iluzja. Nie są karty obojętne, tylko są takie działań, tak? Jeszcze karta sprawiedliwości to w ogóle.
Zobaczymy, co tu dalej. Czy to jest iluzja, czy to naprawdę coś się dzieje. Absolutnie, też nie iluzja. Zobaczcie, jaka bieda, nędza u kogoś. Dobra, kochani, zobaczcie, szóstka buław. Tu jest dla mnie historia, to jest taka, wiecie, dla niektórych. Dla niektórych weźcie sobie jak dla was, a jak nie, to posłuchajcie za chwilę następnej. Tutaj po prostu między wami kończy się coś. Przychodzicie jakąś przemianę, transformację, tak? I powiem, że jeżeli ktoś skłamał, to to wszystkie kłamstwa wyjdą na jaw. I ta osoba, która była okłamana, albo się obrazi na śmierć, albo wybaczy i tu bynajmniej ktoś zwycięży. Jeżeli ktoś chciał jakieś kłamstwo rozszyfrować, na przykład szpiegowo w internecie, bo chciał udowodnić dla tej osoby, że ona na przykład ją okłamuje, ta osoba, to wyjdzie to kłamstwo na jaw i poczujecie się jak zwycięzca. Boże, ten język polski mi się plącze. I tak powiecie, a widzisz? A jednak cię rozszyfrowałem. Lub rozszyfrowałam, tak? Także tutaj jest jakaś historia tak dla tam jakiegoś procenta osób właśnie, że jeżeli ktoś chce komuś coś udowodnić, to wam się uda. Uda. Ale gorzej, jak ktoś wam chce coś udowodnić i wy oszukiwaliście, to też się uda tej osobie, <laughs> żeby nie było, to w dwie strony działa. Ale w ogóle tak w lepszym, tu też nie jest iluzja, okej, kochani, tu się dzieje między wami. Co prawda może się zmieniacie dla siebie, może wcześniej byliście na przykład tacy jak obcy ludzie dla siebie, mijaliście się jak obcy ludzie, a tak naprawdę w serduszku tam was coś korciło, żeby buzi dać dla tej osoby, tak? To prawda też się zmienia z dwóch stron. Karta Sprawiedliwości pokazuje, że wszystko się poukłada tak, żeby było jak najlepiej. To jest przeciwieństwo siódemki monet, mieczy, że ktoś kogoś oszukuje, tak? Próbuje wyprowadzić w manowce. Szóstka buław to Wam gwarantuje, że wszystko będzie dobrze. W tej sytuacji z tą osobą i to właśnie sami powiedzcie sobie, czy ta osoba jest dla Was ważna. Bo jeżeli jest dla Was ważna, to jest karta, która Wam mówi, że będziecie zadowolone, zwyciężycie, tak? No to znaczy, że ta osoba zmieni się, na przykład zostawi jakieś rzeczy z przyszłości, czy jeżeli Wam coś obiecywała, że będzie lepsza, to znaczy będzie lepsza, zmieni się na dobre. Te karty obiecują, że się zmieni na dobre i Ty będziesz górą, zwyciężysz. Jeżeli ta osoba jest dla Ciebie nieważna i pytasz tylko to, czy to jest na przykład iluzja, czy się wydaje, że między Wami coś się kruszy, coś się kończy, to też nie jest iluzja. Się kończy, może miłość odchodzi, tak? I także będzie sprawa w sądzie i na przykład zwyciężysz, dostaniesz rozwód. No właśnie, zależy jak ta osoba dla Ciebie kim jest, czy kimś ważnym chcesz to ratować, czy właśnie pytasz o kogoś, z kim tak naprawdę dla Ciebie to by było, jak to można powiedzieć, zwycięstwem to, żeby ta osoba w końcu się ulotniła z Twojego życia. No w zależności, tak? Do czego dążysz, podświadomie czy nieświadomie, czy świadomie. Także kochani, to też nie jest iluzja. Co tam między Wami się dzieje, dobrze to widzisz. <laughs> Powiem Ci, że bardzo dobrze to widzisz. Tu przyjdzie sędzia ze swoim młotkiem, stuknie i będzie wiadomo. Kochani, tutaj prawda wyjdzie na jaw i także wszystko będzie dobrze, ale dla Ciebie. Właśnie to jest tak, że dla Ciebie. I ta osoba, jeżeli Cię skrzywdziła, to ona poczuje, jak to jest. Jak to jest, kochani. Też być skrzywdzonemu. To jest w ogóle tak na marginesie. Teraz weźmiemy sobie brązowy kamyczek, kochani. I poprosimy kart, żeby pokazały dla tych wszystkich, którzy... Czekajcie, te karty nie odłożyłam.
Dla tych wszystkich, którzy wybrali brązowy kamyczek, czy to jest iluzja, to co dzieje się między wami, czy to jednak jest prawda? To dzieje się naprawdę. Mimo że czasami byśmy nie chcieli wiedzieć, czy się dzieje naprawdę. Lepiej żyć w świecie iluzji, ale karty nam powiedzą. Czy to jest iluzja, czy to się naprawdę to rozgrywa. Czy to jest iluzja, czy to dzieje się naprawdę. Mogę was uszczypnąć w ogóle, żebyście mieli pewność, że to nie sen. Czy to się dzieje naprawdę. Dla tych wszystkich, którzy wybrali brązowy kamyczek, czy to się dzieje naprawdę? Czy to dzieje się naprawdę, kochani? To, co się dzieje w waszym życiu między tobą a tą osobą. Czy to jest prawda? Pięknie, patrzcie, jak pięknie się... Ale, kochani, powiem wam tak. Ta upadła tak, a że ja mam przodem do was kłaść, to znaczy, że to muszę odwrócić tak. Pamiętacie? Bo ja pokazuję, ja dlatego je przekręcam, żebyście wy mieli z tamtej strony wgląd. To, co jak ja widzę, znaczy musiałam je odwrócić. Mam nadzieję, że to ma sens. <laughs> A kapłanka, to znaczy do mnie przodem, chcę wam położyć, ale będę ją w pozycji prostej czytać. Mam nadzieję, że rozumiecie. Na pewno rozumiecie. <laughs> Dobra, kochani, powiem tak, jeżeli uważasz, że w swoim życiu tak się dzieje, że teraz się zastanawiasz między jakimiś drogami, wyborami, między kimś a kimś, albo wejść, nie wejść w daną relację, czy cokolwiek, czy odejść, czy zostać, czy wyjechać, masz po prostu wybory, to jest prawda, masz te wybory, to nie jest iluzja. Tutaj powiem, że między wami może nie za bardzo dobrze się dziać. Karta umiarkowania w odwróceniu to pokazuje właśnie to wszystko, że ktoś nie dba o te coś, o to znajomość, o to przyjaźń, o to relację, tak? Tak jakby ogień się palił, a nikt jego nie ugasza. Jak jest konflikt, to oboje wchodzimy w ten konflikt. Żaden nie ustąpi. Też to jest prawda. Prawda, że za dużo jest tajemnic między wami. Jeżeli tak odczuwasz to waszą relację, to absolutnie to nie jest iluzja, to jest prawda. To, że któryś z was ma właśnie jakiś wybór, w którąś drogę chce pójść, tylko nie wie, w którą, ponieważ jeżeli pójdzie tutaj, to straci tę okazję. To jest tak jakby wejście, nie będzie już powrotu do tego. Jeżeli tutaj pójdzie, któraś jest lepsza droga, to trzeba tak, żeby, kochani, byście musieli przemyśleć, co jest lepsze dla was. Ponieważ jedna droga na pewno jest lepsza. To nie jest tak, że dwie są takie same. Dla mnie, tak? Jak w denarach. W denarach jest zupełnie inaczej. Dwie drogi są ok i musimy się zdecydować. W buławach dla mnie jest zawsze jedna droga lepsza, a druga właśnie niekoniecznie. Stąd ta jedna błękitna, druga czerwona, bardziej taka ognista. Tak jakby tutaj lepszy na przykład związek był, takie założenie rodziny, a tutaj tylko romans. No takie inne, dla mnie to trochę inaczej to wygląda, kochani. Także tu na pewno macie wybory lub ta osoba ma wybory i to absolutnie nie jest żadną iluzją. To się dzieje naprawdę. Karta umiarkowania w odwrocie, tak, to pokazuje, że u Was nie ma tej harmonii, nie ma tej stabilizacji, to też jest prawda, nie oszukujecie się z tym. Nie ma tu okresu właśnie tego spokoju, co nam umiarkowanie zapewnia, tak, obiecuje. Tak jakby ktoś nie miał cierpliwości, też nie czuje się ktoś pewnie w tej relacji, nie ma tej takiej ochrony, tego płaszcza ochrony, tak? Nie ma tego poczucia bezpieczeństwa w tym, tak może ktoś komuś nie wierzy, bo jest kapłanka, że ktoś może coś skrywa, jakieś tajemnice, czy zdradza, czy nie mówi do końca prawdy. Tak, kochani, tutaj tak właśnie jest. Ja bym powiedziała, że tutaj ta wasza Ta wasza relacja z tą osobą mi się nie podoba, ale mi nie musi się podobać, to wam ma się podobać, tak? Bo tutaj nie ma tej właśnie brak równowagi wewnętrznej, brak cierpliwości, huśtawka nastrojów, raz jest lepiej, raz jest gorzej, chaos w ogóle w tym życiu. Coś tak jakby zakłóca ten spokój, tę stabilizację. Też pokazuje właśnie takie zniechęcenie, tak? Niechęć właśnie jakiegokolwiek działania, ktoś może się lenić odebrać czasami telefon, jak ktoś dzwoni. Tutaj też jest uczucie osamotnienia, bo ktoś nie dba ten drugi o tę relację. Chłód emocjonalny, nie pokazuje uczuć. Powiem, że wszystko, kochani, co czujecie, jeżeli takie negatywy, to to jest prawda. Kochani, to jest prawda, powiem wam, przy brązowym kamieniu. Jeżeli to, co Ela powiedziała teraz, wy to czujecie, to znaczy, że tak, to jest prawda. A jak to, co powiedziałam, to czujecie, że to nie wasza bajka, to wybierzcie sobie zielony, bo zobaczcie, jeszcze zielony dla nas został. Dobra, kochani. Zielony kamyczek. I tak, czy to jest iluzja, czy jednak coś jest między wami? Zobaczmy, co tu między wami jest. Czy jest to iluzja? Czy jest to iluzja, czy naprawdę coś jest między wami? Bardzo proszę karty, żeby zarezonowało z jak największą liczbą osób, dla tych wszystkich, którzy wybrali kamyczek zielony. Czy to jest iluzja, czy to naprawdę się dzieje między wami? Czy to jest iluzja, czy naprawdę między wami to się dzieje? Czy to jest iluzja? Czy to się dzieje naprawdę między wami? A zobaczcie, jak fajnie zielony kamień, takiego spokoju, karta pracy też, te klimaty zielone. Spokój. Czy to jest iluzja? Czy to się dzieje naprawdę między wami? Osoba pisze do mas, <laughs> nowy wyraz polski. Kochanie, nie mam czasu, bo dużo pracuję. No wiesz, takie od razu mi się kojarzy. Nie ma czasu za pracę nawet napisać, ani zadzwonić. Cały on, ona. Czy to jest iluzja, czy naprawdę coś się dzieje między wami? Jeszcze jedną kartę bym prosiła, dziękuję. Ktoś jest zły, bo ktoś nie chce za bardzo. Kobieta chciałaby już tutaj coś zasiewać swoje ziarenko i tu coś, wiadomo, rodzić, a mężczyzna w pracy. No jak ona ma tutaj rodzić bez tego partnera? Kochani, jeżeli wy tak, jest sytuacja, że wasza ta osoba, ten wasz partner, czy tam znajomy, ktokolwiek, cały czas pracuje, czujecie, że jedyną rzecz, która jest między wami, to nie ona, ta trzecia, tylko właśnie praca, jego kochanko to jest praca, albo jej kochankiem jest praca, cały czas tylko nad projektami, cały czas to pracę do domu przynosi. Kiedykolwiek chcecie tam porozmawiać, to jest w pracy. No to faktycznie, to nie jest iluzja, ta osoba jest zapracowana, w ogóle to jest pracoholizm. No chyba że, kochani, musiała wyjechać za pracą, bo musi coś kupić. No to ja rozumiem. No, ale żeby nie mieć czasu z powodu pracy, tego nie rozumiem. Ósemka buław między wami jest albo dużo komunikacji listownej, mailowej, tam SMS-owej, może wisicie cały czas na słuchawce, tylko ta osoba nie za bardzo ma czas odpisać, no w sumie chyba na przerwie tylko. No powiem, że tutaj nie za ciekawie, nie widzę tu bliskości w ogóle.
I też widzę właśnie tak, że dużo jest, może być ciszy, dużo właśnie takich momentów, kiedy rozmawiacie, może się pokłócicie, ale niekoniecznie nawet musicie się kłócić. Po prostu jeżeli ta osoba nie odpisze, to wy jesteście, macie focha, dosłownie. Ktoś jest zafochany i wtedy jest cisza. Nie trzeba się pokłócić, żeby powiedzieć ty świnio, ty chamie, tylko wystarczy, że nie odebrał i człowiek jest obrażony, aha. To znaczy mu nie zależy, ponieważ nie odpisał, albo w ogóle nie napisał. No i właśnie, tutaj, wiesz co, między wami co teraz jest, to znaczy dużo jego pracy, albo jej pracy. O tej osoby, co pytacie, dużo ona pracuje lub szuka pracy, może za pracą lata gdzieś tam, no nie, po urzędach, czy tam po różnych miejscach. No i kochani, tu jest w zawieszeniu ta energia między jego pracą, a tym, że ktoś ciągle się złości. A ja to bym powiedziała, że kobieta się złości. To bardzo. Zazdrosna może być o coś, ale nie ma o co, bo ten człowiek jest po prostu pochłonięty w takich, wiesz, przyziemnych bardziej rzeczach. Tutaj nie chodzi o żadne inne kobiety. A tutaj mogłoby się zaciąć. Ta energia po prostu wisi gdzieś w powietrzu. Między wami, między nim a tobą. Bo on pracuje, a ty się złościsz. I ta energia po prostu, jak tutaj on przestanie pracować, będzie miał wolne i ty wtedy odpuszczą ci nerwy, to tu się zadzieje. Powiem, tu się zadzieje. Tu będzie ruch, że lepiej zejść, jeżeli te buławy będą zapalone, będą pędzić, to lepiej, żeby ta osoba zeszła. Z której strony te buławy będą. Czy to ty wyślesz w jego stronę, jak on się odblokuje, to go spali, czy on w twoją stronę. To, no chociaż to w twoją stronę ci się nie stanie, bo są miecze, widzisz? Miecz chłód zagasi to ognistą energię, ale u niego może być problem, jak ty się zdenerwujesz i tu puścisz wiadomość do niego. Tu to może jego zakładzik spłonąć. Także, ale ci nic nie grozi w ogóle, nawet już jak on się odblokuje. Tu wygląda mi, że ta osoba twoja będzie miała problem z tobą. Także kochani, dziękuję, że przyszliście. Dla wszystkich raczej nie jest iluzja. To się dzieje naprawdę.